Witam. Jeden z widzów jest zainteresowany, jak zbudowałem kartę graficzną na układach przysłowiowych T T L-ach, która ma dwa banki pamięci RAM. Z jednego obraz jest wyświetlany, na drugim banku rysujemy kolejną klatkę. Mamy w tym momencie podwójne buforowanie, nie zakłócamy rysowaniem treści wyświetlanej. I przyznam, że wyszukiwarka na YouTubie działa beznadziejnie, zwłaszcza jeżeli szukacie używając swojego konta, czyli tego studio, coś tam to się nazywa. Tu wpiszę V G A i no akurat teraz trafiłem. V G A na S T M trzydzieści dwa z wykorzystaniem dema. A dlaczego wracam do tego filmu? Otóż zanim swoją koncepcję przetestowałem, sprawdziłem ją na S T M trzydzieści dwa. Prawdę mówiąc, na S T M jest to zdecydowanie tańsze rozwiązanie, bo nie potrzeba dużej płytki. Sam mikrokontroler jest stosunkowo tani. No tylko powiedzmy problem, jeżeli to ma być taka no, karta graficzna, to komunikacja do karty będzie pewnym problemem, ale gdy robimy projekt, który ma coś tam robić, jakieś zadania i wyświetlać obraz V G A, to te rozwiązanie się ładnie sprawdzi. Może pokażę, jak wygląda to mniej więcej. To jest płytka H siedemset czterdzieści trzy. Tu akurat użyte jest tylko osiem kolorów. Nie ma problemu, aby było tych kolorów albo sześć bitów, ewentualnie siedem lub czternaście, ewentualnie piętnaście. A dlaczego nie osiem, nie szesnaście? O, zaraz do tego przejdziemy. Może powiem, jaka idea jest w ogóle, na jaki pomysł wpadłem.
Jak generować ten obraz, aby uprościć konstrukcję urządzenia. Pominę tutaj temat podwójnego bankowania, tylko sama idea. Mam pamięć RAM, w którym będzie treść obrazu. Tu mam przetwornik D A C, no zwykle trzy, bo do, dla R, G i B. No chyba że zrobimy kolor tak zwany cyfrowy, czyli siedem barw, wtedy przetwornika nie potrzeba. I na kolory przeznaczyłem sześć bitów. Pozostałe dwa są do generowania synchronizacji pionowej i poziomej. Naturalnie możemy dać pamięci szesnastobitowe, czy w wypadku S T M A skorzystać z, z trybu szesnastobitowego i mamy wtedy więcej barw. Dla, no teraz tak, synchronizację na upartego. W niektórych trybach można wykorzystać tylko jeden sygnał synchronizacji, który będzie połączeniem synchronizacji pionowej i poziomej, ale nie każdy tryb zadziała. Trzeba mieć tego świadomość. No i brakuje tu sygnału blank, który no tak oszukujemy po prostu generując czerń. Raczej nie spodziewam, no, no, u mnie to działało, ale może się zdarzyć, że na niektórych monitorach pojawią się problemy, więc jakbyśmy chcieli tak naprawdę dobrze zrobić, to powinna nam być jeszcze linia sygnału blank. I co, jak to ogólnie działa? Mamy to oczywiście licznik w tym momencie właśnie w standardowym rozwiązaniu w pamięci są tylko dane obrazu. Mamy licznik linii, licznik punktów, no i wypracowujemy sobie tam synchronizację. To, na co ja wpadłem, a jest to możliwe dzięki temu, że pamięci są coraz tańsze i taka dużej pojemności nie jest problemem, to wykorzystanie jednego licznika, który liczy wszystko.
Generalnie liczy piksele, a my musimy sobie w treści tu w tej pamięci umieścić informację, gdzie jest synchronizacja pozioma, pionowa, gdzie będzie ten sygnał, to oczywiście w tym momencie kolor musimy ustawić na czarny. Upraszcza to konstrukcję kosztem pojemności pamięci, ale teraz nie jest to już problemem w naszych czasach. I jak to wygląda w praktyce? Tam na chwilę pojawił się ciekawy artykuł, będzie na ten temat film. Idea była taka, by to zbudować z rzeczy dostępnych w handlu aktualnie. Nie pchać się w układy programowalne. Oczywiście to byłoby lepsze rozwiązanie, bo konstrukcja byłaby prostsza i w czasach sprzed pandemii tańsza. No teraz z układami programowalnymi nadal jest problem, więc mamy to, co mamy. Parę rzeczy można tu pominąć. Do działania karty jako wyświetlacza nie jest potrzebne. I co my tu mamy? No, złącze, do którego podpinamy nasz system. No, raczej szesnastobitowy najmarniej, bo chodzi o to, aby adresował, miał co najmniej dziewiętnaście linii adresowych. Tu mamy dwa banki pamięci RAM. Obejrzymy sobie, jak one wyglądają. Tu mamy, no do wyboru dałem dwa oscylatory, bo mm, mogę generować sygnał dla V G i dla y, C R T, dla monitorów piętnastokilohercowych. C R T to niezbyt dobra nazwa, ale generalnie tak tam to te C R T no to były raczej uznawane te piętnaście kiloherców, a V G A no to te komputerowe. Tu mamy licznik, y, dziennik przez dwa, cztery, osiem, szesnaście, żeby sobie dostosować do, do warunków, jakie tam są nam potrzebne.
Także jak widzicie, tu jest tylko jeden duży licznik i to wszystko. Do ilu on ma zliczać, ustawiamy sobie tu, robiąc zworki. W Excelu zrobiłem, w Excelu, no, jak naprawdę w tym, w OpenOffice, czy tam LibreOffice, zrobiłem sobie programy obliczenia, które mi ułatwiają tu, aby wyliczyć, do ilu tam muszę zliczyć tych pikseli, no, czyli inaczej, cały obraz, czyli jego wszystkie piksele plus takie, no powiedzmy, wirtualne piksele, które wchodzą w czas wygaszania poziomego, znaczy wygaszania synchronizacji poziomej pionowej, łącznie ile to będzie no, bajtów. Akurat tu używam ośmiobitowego koloru. Tu mamy przetwornik C A, no prosty jak budowa C P A, który nam z dwóch bitów robi jeden, jedną składową, czyli mamy tu sześciobitowy kolor, no i osobną synchronizację poziomą pionową. Tu nieużywane bramki, dałem je przez rezystor, można w razie czego je wykorzystać, bo rezystory niewiele tu wnoszą. To jest złącze takie, no powiedzmy, diagnostyczne. Chodzi o podłączenie analizatora, aby, czy oscyloskopu, aby sprawdzić, czy się generuje to, co chcemy. Tu jest zatrzask, zatrzaskujące dane z pamięci, w której są składowe kolorów i sygnał synchronizacji poziomej pionowej zbuforowany tu jeszcze dodatkowo. Właściwie to niepotrzebnie, można będzie to pominąć. A reszta to jest trochę takich wspomagających, wspomagającej elektroniki. No nie, nie opisałem, więc teraz będę musiał na bieżąco rozszyfrowywać.
Zapis komendy strob W R i C S, czyli tu zapisujemy, no, no jest komentarz. Tym przełączamy sobie banki, czyli wybieramy, który bank ma być wyświetlany, bo grzebać to my możemy w obu bankach, ale oczywiście gdy robimy to w tym, który jest wyświetlany, to mogą być jakieś artefakty. Chociaż tu mamy synchronizację i teraz powinna być V, czyli bank się przełączy dopiero gdy nastąpi synchronizacja. Wtedy ten bit jest przepisywany na wyjście, aby nie przełączyć w połowie rysowania obrazu. Nie musimy więc polować na konkretną linię. Aktu-, aktywny aktualnie bank używany możemy odczytać sobie tu. Tu, tu będzie C M D strob R D, czyli czytamy tą naszą konfigurację. Tu jeszcze mamy zezwolenie na włączenie przerwania od synchronizacji poziomej i pionowej. No to może się przydać, kiedy będziemy chcieli gmerać w tym banku, w którym aktual-, który jest aktualnie wyświetlany. Ale tu zaraz, no, trzeba pamiętać, że ja do tego projektu wracam po roku czy tam dwóch, bo on stanął, nawet płytki były już narysowane, ale już były zamówione, ale był problem z płatnością kartą, coś tam nie chciała ta płatność przejść, w konsekwencji nie kupiłem nic, nie, nie przyszły te płytki, bo tak to by coś się ciekawego działo. Same pamięci, te scalaki, to wszystko posiadam. Także brakuje właściwie tylko płytki. I zdaje się, bank, który jest wyświetlany, to w nim nie możemy wprowadzać zmian. Tu by trzeba przeanalizować te sygnały tu wyboru banku. I tu jest ten C S date strobe.
I on wybiera, jak tu widzicie, albo pamięć A, albo B, zależnie, który bank jest ustawiony. Czyli w, tak naprawdę w tym banku, który tam, który wyświetlamy, nie możemy w nim, że tak powiem, gmerać. Można by to zmodyfikować, ale problem może być wtedy z artefaktami. To jeszcze co ta linia dir robi, to po wejściu tu, znaczy to będzie kierunek, no zaraz podejrzę. Niestety minęło dużo czasu, tam jakieś zapiski oczywiście mam w plikach tekstowych. No tu mamy pamięć i bufory adresowe. Jak widzicie, one są podwójnie. Tu mamy bufor adresowy i te U i A tam ileś oznacza, że to jest dla, dla mikrokontrolera U. Mamy G, to dla karty graficznej, ale tu widzę, że aha, tu jest kwestia, tu mamy tak G, a to to już idzie do pamięci, czyli albo mamy aktywne te bufory, albo te, czyli dostęp ma albo karta graficzna, albo, albo mikrokontroler. No i tu jeszcze jest bufor, który zależnie od tego, jak karta graficzna to działa oczywiście, kiedy tylko odczyt w tym momencie działa, a jak aktywna jest karta, aktywny jest dla mikrokontrolera, to działa zapis, tylko zapis czy zapis i odczyt. Zapis i odczyt. Tu dir mówi o tym, czy zapisujemy, czy odczytujemy od strony mikrokontrolera. No i ten układ nam przedłuża sygnał, głównie chodzi o sygnał W R, aby on był aktywny dłużej. Działa to tak, że Sygnał niski R D ustawia nam tu kierunek, tu ustawia jedynkę do, yy, informując, że czytamy. No i ten, chociaż ten sygnał zaniknie, później dopiero zanikają tu stroby, czyli na przykład ten C S tu zniknie, ale y, sygnał, ale kierunek cały czas będzie ustawiony tak jak początek sygnału R D. Podobnie w wypadku W R. W R, jeżeli wywołamy, to jest przejście z magistrali, głupiej magistrali Intela na magistralę, no w zasadzie takiej Motorola. Kiedyś ten temat omawiałem. Także pamięć możemy zapisywać i odczytywać, ale nie tą, która aktualnie jest wyświetlana. A gdy za, będziemy kazali zamienić te banki między sobą, to nastąpi to dopiero przy synchronizacji pionowej. No i tu był błąd. Oczywiście układ by działał, tylko że zamieniałby po skończeniu rysowania linii, więc można w połowie obrazu by taką zmian, takiej zmiany dokonać. W sumie te generowanie, tu włączanie przerwań, to, to jest trochę tak, no, aż tak bardzo nie jest potrzebne. Jeszcze ta synchronizacja pionowa to ma jakiś sens, ale pozioma to raczej tu bezużyteczna jest. To by się jedynie przydało, gdybyśmy mogli jeszcze, gdybyśmy mogli tam właśnie w odpowiedniej linii y, jakichś zmian dokonać na obrazie, który jest wyświetlany aktualnie. Tak jak to robiło się na C sześćdziesiąt cztery czy na Atari dwa tysiące sześćset. No te dwie bramki tak naprawdę, tak jak mówiłem, nie są tutaj potrzebne. No tu była potrzebna bramka, ale to można by użyć układu z G jednobramkowego i wywalić jednego scalaka. No i chyba to zrobię. Oczywiście już nie będę wam tego pokazywał, bo to jest bez sensu. Tu druga pamięć to jest dokładnie to samo, co pierwsza, czy drugi bank.
Czy ten sygnał tu C P U E N? A, czyli ten wybór pamięci RAM, ten C P U E N, to jest tu wybór RAM A czy RAM B. Zależy, który wyświetlamy, który, na którym operujemy. I tak jak już wspomniałem, nawet płytka była, tylko kojarzę, że tu niestety już, a nie, no widzicie, nawet ta płytka jest. Oj. I co tu dwa tysiące dwudziesty czwarty? Hmm. Widać, jakieś zmiany tam wprowadzałem. No i tak by trzeba poprawić teraz, bo poprawiłem tu, jak widzicie, ten tu sygnał, no ale to można ręcznie jeszcze ewentualnie, to, chociaż to powiem tak, na pewno jakieś tu wyjdą jeszcze sprawy, jakbym to odpalał, więc na moje nie ma co kombinować, tylko to wypróbować, a później na przykład no, uprościć, tak, wywalić te, tego scalaka, dać tu tylko y, pojedynczą bramkę. Dalej to, to nie wiem, co tam by wyszło w pranie, jak to się mówi. W każdym razie no, jakiś tam pomysł jest. No niestety był problem z tym. O, tu widzicie, nawet wygenerowane były pliki Gerbery. To nawet już było w koszyku, tylko właśnie jakiś problem był na P C B Wayu z realizacją płatności. Widać, nie, nie lubią się, nie lubi się ta strona z bankiem. Nie wiem, co tam się wydarzyło. Nie mam pojęcia. No i tak mniej więcej to wygląda. Jeżeli ktoś chce, mogę te schematy udostępnić, aby się przyjrzeć. Może jakieś błędy ktoś znajdzie. Złącze jest narysowane złe, bo jakoś nie znalazłem złącza dla V G. Mi się wydaje, że kiedyś je rysowałem. Pinologia się zgadza, bo to jest złącze T B piętnaście, tylko te standardowe i pinologicznie to się zgadza, czyli tam, że jedynka to jedynka i tak dalej. I tu jak widzicie, złącze jest ok, bo to jest złącze V G.
No szkoda, że nic w temacie się nie zadziało, bo na pewno byłaby to jakaś ciekawa lekcja. Karta w domyśle miała generować i obraz piętnaście kiloherców i dla V G. No oczywiście zmiana wymaga tu przestawienia tu tych, skrosowania odpowiednich sygnałów, ustawienia podzielnika i wyboru odpowiedniego kwarcu. Jeśli Wam się projekt podoba, to piszcie w komentarzach, a najlepiej oczywiście, abyście postawili wirtualną kawę. A gdyby ktoś się znalazł, kto zechce na przykład wykonać płytki, to byłbym bardzo rad, bo jak wspominałem, resztę elementów posiadam. No to tyle. Taki mój pomysł. Natomiast no, z realizacją, jak widzicie, powstał problem. Właściwie to tego błędu tu nie będę teraz, a nie, zostawię poprawkę. Może tylko sobie komentarz dam, że trzeba to poprawić. Jeszcze sobie skomentuję. A to już chyba nie, nie bardzo Was interesuje to. W każdym razie dziękuję za oglądanie i do usłyszenia.